Bardzo ciekawym przypadkiem jest żona Mendla Kossoja. To jest Rywa Cukierman, która używała nazwiska imienia innego, Maria Sokołowska. To było to wskazanie Kominternu przedwojenne, żeby zacierać te ślady swojej etniczności, swojego pochodzenia, przybierać tą mimikrę i stawać się kimś zupełnie innym. I ona tak się stała. We własnoręcznym życiorysie, który napisała dla potrzeb partii, opisała swój wywód, skąd się wzięła tak. Urodziłam się prawdopodobnie w Sokołowie Podlaskim lub w Zarębach Kościelnych około roku 1913-1915, ale rodzice tego nie odnotowali. Czyli nie przywiązali, co jest ciekawe, bo w środowisku żydowskim do takich rzeczy przywiązywało się wagę. Tu akurat nie.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.
Niedawno zrobiliśmy nagranie o Edwardzie Kossoju. To był żydowski prawnik Szwajcarii, człowiek, który na stare lata zajął się historią, czy można powiedzieć nawet histerią. Wymyślił, że w Powstaniu Warszawskim z bronią w ręku brał udział kilka tysięcy Żydów, mężczyzn i kobiet. Stworzył nawet Międzynarodową Brygadę Ochotniczą Armii Ludowej, Brygadę Żydowską, która broniła Starego Miasta. Co ciekawe, Stare Miasto upadło i 1 września 1944 roku już było niszczone przez Niemców. Ludność cywilna była mordowana. Ranni, niszczone szpitale, ludzie paleni żywcem w piwnicach, tam zresztą przecież te budynki tylko w piwnicach mogły egzystować, bo cała reszta góra była zwalona przez bombardowania i przez ostrzał artyleryjski. I on twierdzi, że przez następne 3 tygodnie ta żydowska brygada broniła Starówki. Nikt na to nie zwrócił uwagi. Żaden z uczonych, czy tych, którzy powinni być za takich uważani, nie dał temu tak zwanego odporu. Nie. Edward Kossoj został wciągnięty do ewidencji Muzeum Powstania Warszawskiego z pseudonimem Marcinek. On tam opowiada różne rzeczy i człowiek, który jest mniej zorientowany, jak widzi go w katalogach, widzi go w nagraniach, jest święcie przekonany, że to jest uczestnik Powstania Warszawskiego. Nie, on był w Związku Sowieckim. W żadnym Powstaniu Warszawskim nie brał udziału. Ale co wymyślił, to zrobił. Co napisał, to zostało. Co więcej, napisał, opublikował gdzie? W Paryżu. Jerzy Giedroyć opublikował mu tekst, który jest, jeśli chodzi o tą warstwę merytoryczną, całkowicie skandaliczny, ale to poszło w świat. W wielu publikacjach żydowskich czy anglosaskich w świecie jest to podstawowy tekst do Powstania Warszawskiego. Nie to, co się działo, tylko to, co według wyobrażeń takich Edwardów Kossojów dziać się mogło. Zostało to wtopione w tą współczesną politykę historyczną. Od początku do końca nieprawda, ale spróbuj to zanegować. To będzie mowa nienawiści. A nie mogło tak być? Masz dowody, że tak nie było? No nie mam dowodów, że tak było. A widzisz, a w drugą stronę dowodów nie masz. I na tym poziomie odbywa się dyskusja. Ale mamy też w Polsce innych Kossojów. Nie wiem, czy to spokrewnieni, czy nie. Mendel Kossoj, czyli w Polsce Ludowej objawił się jako Wacław Komar. Człowiek, który pełnił najwyższe funkcje w aparacie komunistycznego terroru. Od 1920 roku do 1925 był żydowskim harcerzem, syjonistą w Haszomer Hacair, który już przeszedł odpowiednią formację, został przekazany do Komunistycznej Partii Polski, a później rozwijał karierę międzynarodową. Komunistyczna Partia Polski, Komunistyczna Partia Związku Sowieckiego, Niemiec, Szwajcarii, Holandii, Czechosłowacji, Hiszpanii. Prawdziwa żydokomuna w sensie światowym. Był wszędzie i robił wszystko. W Polsce, w II Rzeczpospolitej, był funkcjonariuszem Wydziału Wojskowego Komunistycznej Partii Polski. To było jądro terrorystyczne, bandyckie, zbrodnicze struktury komunistycznej. I jak napisał w swoich ankietach, brał udział w specjalnych grupach likwidacyjnych. Te grupy nie są opisane, ale z samej nazwy wynika, co robili. Mendel Kossoj zostawił też swoje życiorysy partyjne, gdzie się przyznawał, że na rozkaz partii mordował wskazane osoby, albo w celach rabunkowych, żeby zdobyć jakieś fundusze, czyli napady na ludzi bogatych, albo w celach politycznych, wskazanych przez partię ludzi zamordował, opisał to i jeszcze tym się pochwalił. A w Polsce Ludowej robił oszałamiającą karierę. Jeden z wiceministrów Ministerstwa Bezpieczeństwa Wojskowego, jeden z wiceministrów Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, także szef wywiadu komunistycznego, człowiek bez wykształcenia, jedyne co umiał to mordować, czy ręcznie, czy przy pomocy narzędzi zbrodni. Tak robił karierę. Ciekawa rodzina. Ojciec, który był analfabetą, dostał funkcję w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego. Ale jaką? Został windziarzem, czyli woził towarzyszy i towarówki w górę i w dół. A jak się wozi, to się słucha, to się nawiąże tam jakiś kontakt, to się chwilę porozmawia, towarzysze coś tam mówili, a później tup, tup, tup do syneczka i tam synku, a towarzyszka ta albo towarzysz ten i ten, to mówili to i to. To może być ważne. Oko i ucho. Spółdzielnia oko i ucha, rodzinna. Brat, który używał polskiego imienia Antoni, działał w ruchu komunistycznym już od przedszkola, czyli praktycznie od pioniera. To jest dziecko niespełna dziesięcioletnie. Przed wojną ten Antoni rzekomy siedział 8 lat w więzieniach Polski Wolnej, niepodległej II Rzeczpospolitej za działalność komunistyczną. Po wojnie też trafił do bezpieki. Był w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego. Bardzo ciekawym przypadkiem jest żona Mendla Kossoja. To jest Rywa Cukierman, która używała nazwiska imienia innego, Maria Sokołowska. To było to wskazanie Kominternu przedwojenne, żeby zacierać te ślady swojej etniczności, swojego pochodzenia, przybierać tą mimikrę i stawać się kimś zupełnie innym. I ona tak się stała. We własnoręcznym życiorysie, który napisała dla potrzeb partii, opisała swój wywód, skąd się wzięła tak. Urodziłam się prawdopodobnie w Sokołowie Podlaskim lub w Zarębach Kościelnych około roku 1913-1915, ale rodzice tego nie odnotowali. Czyli nie przywiązali, co jest ciekawe, bo w środowisku żydowskim do takich rzeczy przywiązywało się wagę. Tu akurat nie. Będąc już na pracy w Komunistycznym Związku Młodzieży, zaczęłam używać daty rewolucji październikowej jako dzień swojego urodzenia, czyli listopad 1917 roku. Odmłodziła się o kilka lat, ale to nawet nie o ten wiek chodzi, tylko o symboliczne podejście do daty urodzenia. Nie urodziłam się wtedy, kiedy się urodziłam, ani około tej daty, jeśli jej dokładnie nie znam, ale przyjęłam datę rewolucji październikowej jako datę swojego urodzenia. Ponieważ była łatwa do zapamiętania we wszystkich okolicznościach i tę to datę mam w swoich dokumentach oficjalnych już po dzień dzisiejszy. Później ruch rewolucyjny, później najwyższe funkcje w Komunistycznej Partii Polski. Ona też ma ciekawą rodzinę. Matka Maria Wachtel wylądowała w Tel Awiwie, siostra w Tel Awiwie, inna siostra Estera została żoną Stanisława Jerzego Leca, który publikował w Czerwonym Sztandarze Sowieckim we Lwowie, a po wojnie ona była w misji handlowej, a on attaché prasowym w Wiedniu. Takie były kariery. Nie umiesz? Ledwo czytasz i piszesz, ale funkcjonariuszem jesteś naszym i trzeba ci dać odpowiednie zajęcie. Brat Maksym Cukierman działał w Bundzie i w strukturach komunistycznych na antypodach w Nowej Zelandii. Ojciec Dawid Cukierman, który używał danych jako Michał Sokołowski, był działaczem komunistycznym w Nowej Zelandii i w Australii. Aż tam, tylko tam nas brakowało. Mamy nie tylko wkład w postaci Polaków, którzy przyczynili się do rozwoju Australii, do jej odkrycia, ale mamy także wkład, który od nas się wywodzi, ale chlubić się tym nie możemy. Syn Michał Komar Wieloletni doradca premiera Włodzimierza Cimoszewicza, czyli towarzysza Cimoszewicza, był felietonistą i stałym współpracownikiem ciekawego organu, Tygodnika Powszechnego w Krakowie. Nie był tam sam. Równolegle razem z nim takim felietonistą był Michał Brystygier, syn osławionej Luny Brystygier. To były kariery i to jest to wszystko, czego my nie znamy, nie wiemy, bo tak naprawdę nikt tego nie bada. Jest coraz większy nacisk na to, żeby w ogóle się tym nie zajmować, nie grzebać, bo to jest nieeuropejskie. Mamy nie znać przeszłości, nie tyle swojej, czyli tych, którzy nam tą przeszłość zapaskudzili, a przyszłość nam organizują. A my nie wiedząc, z czym i z kim mamy do czynienia, będziemy biernymi ofiarami. Sami sobie będziemy winni. Trzeba wiedzieć, trzeba się uczyć. To jest być może ostatni moment, kiedy jeszcze to można robić.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.
Bo do tego trzeba mieć klasę. A ktoś, kto fałszuje moje dane rodzinne, który próbuje sięgnąć do jeszcze innych danych wrażliwych na mój temat, który posługuje się w przestrzeni publicznej nieprawdą, który bierze ubeckie żygowiny za dowód, który jemu pasuje, nie zasługuje na takie uznanie, że to jest człowiek z klasą. On jest poza klasą. I to będzie wszystko o nim.